Nieważne, czy kupisz, czy nie, najpierw wysłuchaj mojej obietnicy. Jeśli nie jesteś usatysfakcjonowany, możesz bezpłatnie i wymienić w ciągu 7 dni, a my oferujemy bezpłatną wysyłkę, tak będzie. Obiecujemy Ci absolutnie żadnych strat. Wielu klientów zgłaszało, że nasze wysokociśnieniowe armatki wodne mają najlepszy stosunek ceny do wydajności na rynku. Że odkąd jesteś właścicielem tej myjni wysokociśnieniowej, nigdy nie wydałeś pieniędzy na myjnię samochodową. Nie ma potrzeby podłączania kabla zasilającego, jest wyposażony w dużą baterię litową, po naładowaniu można jej używać nieprzerwanie przez 12 godzin. Nie ma potrzeby. Wystarczy podłączyć wąż wodny do wiadra z wodą, a ciśnienie wody będzie wysokie. Ale nie szkodzi lakierowi samochodu. Zniszczenie efektu jest bardzo dobre. Można go używać nie tylko do automatycznego, ale także do podlewania warzyw, drzew, rozpylania pestycydów, czyszczenia mebli itp. Jest po prostu zbyt praktyczny od czasu jego wprowadzenia na rynek w ponad 100. Sprzedano 000 sztuk i mówią ci, którzy z niego korzystali, że jest świetny ze stopą zwrotu aż do 80%. Wielu klientów zdecydowało się go kupić ponownie.